Na czwartej sesji Rady Miejskiej radni pochylili się nad szeregiem ważnych uchwał, które dotyczyły między innymi nadania nazwy nowej ulicy, sporządzenia strategii rozwoju gminy na kolejne lata oraz wprowadzenia zmian w budżecie gminy.
Szanowni Państwo, na ostatniej sesji Rada Miejska Rydzyny zabezpieczyła środki na rozstrzygnięcie dwóch przetargów drogowych. Jeden z nich dotyczy przebudowy dróg dojazdowych do gruntów rolnych. Będziemy w tym roku realizować sześć odcinków dróg w pięciu sołectwach. Koszt tego zadania pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego dwieście tysięcy złotych gmina pozyskała z województwa wielkopolskiego. Oprócz tego uchwała Rady Miejskiej pozwoli na rozstrzygnięcie przetargu na przebudowę ulicy Wierzbowej w Dąbczu. Jest to droga gminna. Koszt tej inwestycji planowany jest na dwa przecinek cztery miliona złotych, z czego gmina Rydzyna otrzymała dofinansowanie z rządowego programu Polski Ład w kwocie milion osiemset tysięcy złotych. Również istotną zmianą, może nie takiego dużego kalibru finansowego, jest zabezpieczenie środków w kwocie osiemdziesiąt osiem tysięcy złotych na modernizację kotłowni przy szkole podstawowej w Kaczkowie z siedzibą w Rojęczynie. Ta uchwała, to zabezpieczenie pozwoli na wykonanie tego też również potrzebnego zadania dla społeczności szkolnej. Dziękuję.
Całość obrad można obejrzeć na stronie internetowej Urzędu Miasta i Gminy w Rydzynie.